To prawda, po dłuższej przerwie trwała ona aż dwa miesiące, także no długa to jest przerwa dla zawodnika, zwłaszcza jak łapiesz kontuzję na początku sezonu, a uważam, że przepracowałem te dwa miesiące, jakby to jest też taki okres, w którym tak naprawdę nie widać, jak dużo trzeba pracy włożyć, a wydaje mi się, że ciężej trzeba pracować niż normalnie podczas mikrocyklu, jak jesteś zdrowy. Pierwsze trzydzieści minut ze Śląskiem, no ciężki mecz, ale myślę, że fizycznie jestem gotowy. No zdecydowanie, ja zgłosiłem się, zgłosiłem gotowość trenerowi, powiedziałem, że chcę pomóc drużynie, chcę wesprzeć, także to już decyzja trenera, ale ja jestem gotowy. Dla mnie osobiście yy, postawiłem sobie taki cel, że żeby się pokazać, wrócić do, przed publiczność i, i po prostu udowodnić, że to, że w, strzeliłem parę bramek przed kontuzją, yy, że potrafię, że dalej jestem potrzebny drużynie, także indywidualnie mam swoje cele, o których też nie wszystkich powiem, ale jako drużyna na pewno no, chcemy iść po zwycięstwo, no zdecydowanie. Ja myślę, że będzie to mecz y, otwarty, także Polnia też jest ofensywną drużyną, która dużo próbuje ofensywnego futbolu, stwarzać sytuacji, tak jak i my również, także ja jestem otwarty na gotową, jestem gotowy na otwartą grę, tak dużo faz przejściowych, oby same przyjemności. No, walczymy, walczymy o trzy punkty, no zapraszamy wszystkich.